Zrobiliśmy dla nich słuchowisko Gra o Tron. To trwało trzydzieści parę godzin, miało tam dziesiątki aktorów, osiem miesięcy pracy.
I jed, jeden tom tylko, pierwszy?
Tak, tylko pierwszy tom, tak.
Jak można nie dać rady?
Widzisz, e, praca głosem przy mikrofonie to jest chyba trochę inne zwierzę niż, niż praca przed kamerą.
To ja włączam dźwięk i patrzę, jak on się rusza.
Mhm.
I wtedy ja nie muszę, nie muszę słyszeć, co on mówi. Widzę, widzę, czy on czuje klimat, czy on czuje publiczność, czy on, wiesz. Jest tu trochę gry aktorskiej, ale to, to widać, nie?
Mhm.
I teraz w słuchowisku dokładnie. Wiesz, nieważne jakim językiem, ale, ale, ale czujesz ten klimat, czy ktoś tam się angażuje, czy, czy docisnął, czy odpuścił.
Tak.
Tak.
Natomiast tutaj dochodzimy do małej tajemnicy naszej produkcyjnej, a mianowicie w większości przypadków nasi aktorzy nie spotykają się na nagraniach, czyli wszystkie postaci nagrywane są osobno.
Mhm. Mhm.
Zacząłem tego słuchać e, i naprawdę widziałem kadry komiksu w głowie.
Mhm. Tak, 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 tak.
One mi się odtwarzały jak film.
Ja miałem zupełnie inne wizje, wiesz, zupełnie inaczej, aż czekałem, mówię, ciekawe jak będzie opisany, wiesz, statek, jak on przechodził, jak otwierają się drzwi, jak ona wchodzi, wiesz, tu burza czerwony, nie no, zajebisty jest.
Mhm.